Dzień dobry. Już do Was idę. Cześć, tylko sobie jeszcze włączę tu. Transmisja na żywo. Rozpocznij transmisję wideo na żywo. I co? I tutaj już też zaczynamy. Dzień dobry. Dzień dobry, serdeczne, witam. Już, już, już. Wiadomo, czekamy na spóźnialskich. W pamiętaj koszuli to nic. I zaraz będziemy ruszać. Jak już będziecie, to piszcie mi, gdy już jest, żebyśmy się mogli potem ładnie przywitać. I co? I czekamy chwileczkę. Tak? O, patrzcie, uderzam ukulele o różne rzeczy. Cześć, kochani. Czekamy jeszcze i w oczekiwaniu pogram Wam na ukulele, dobra? O, jest Aneczka, czyli to znaczy, że jest też Józef. Czekamy jeszcze na spóźnialskich. Piszcie, kto już jest. Czekamy jeszcze na spóźnialskich. Cześć kochani, jest Józef, dzień dobry. Czekamy jeszcze na spóźnialskich. Coś tu kiełbaszę, ale cieszę się, że jesteście. Jeszcze czekamy chwilę i zaraz będziemy zaczynać. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. To co? Chyba będziemy ruszać. Co wy na to? Jak tam u Was? Co słychać? Czy dzieci już są wyspane i zjedzone śniadanie? Patrzcie, zaraz się tu wywalę, może nie. Tutaj mam listę. Co u Was słychać? Czy wszystko dobrze? Czy wszystko u Was dobrze? Mam nadzieję, że tak. To co, będziemy ruszać. Jest Józef, jest Emilia prawdopodobnie. To co? Myślę, że możemy zaczynać. Dzień dobry, Józio. Dzień dobry, Emilka. Dzień dobry, Bartek. Dzień dobry, Maciek. Witam Was serdecznie, strasznie się cieszę, że tu jesteście i że możemy razem znowu zacząć kolejny dzień. W takim razie przygotowujemy kolana i zaśpiewam piosenkę na przywitanie. Mam nadzieję, że mi pomożecie. Co wy na to? Lecimy.
To śpiewamy. Dzień dobry, dzień dobry dzieci, witam was. Już słonko na niebie świeci, na zabawę czas. Po cichutku. Dzień dobry, dzień dobry dzieci, witam was. Już słonko na niebie świeci, na zabawę czas. I głośno teraz. Dzień dobry, dzień dobry dzieci, witam was. Już słonko na niebie świeci, na zabawę czas. Super, cieszę się, że jesteście, witam Was serdecznie. Luffy tu będzie dzisiaj spacerował koło nas, a my tymczasem pośpiewamy sobie jeszcze trochę, będziemy się rozśpiewywać, ja się trochę cofnę, żeby w obu kamerach było mnie dobrze widać. Ok, Luffy, to nie jest teraz czas na to. Ok. I uwaga, ręce w dół, wspinamy się. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Wysoko. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Jeszcze do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Nisko. Jeszcze raz zaczynamy po cichu. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Bardzo dobrze nam poszło. W takim razie zapraszam do historii o pająku. Pamiętacie, jak to było z tym pająkiem? On sobie pospaceruje. Myślicie, że naprawimy mu tę pajęczynę? Dla tych, co nie znają tej historii, wyobraźcie sobie, mamy takiego znajomego pająka, który zrobił piękną pajęczynę w lesie. Natomiast po tym lesie skakała również zielona żaba i przeskoczyła niestety przez tę pajęczynę i ją zniszczyła. I ona jest teraz zniszczona i naszym zadaniem jest pomóc pająkowi w naprawieniu tej pajęczyny. W takim razie wyciągamy rękę i idziemy. Idzie pająk, idzie pająk, idzie pająk, siup!
Idzie pająk, idzie pająk, idzie pająk, siup. Idzie pająk, idzie pająk, idzie pająk, siup. Idzie pająk, idzie pająk, idzie pająk, siup. A ten pająk był jaki? Był taki zły, taki zły, taki zły, taki zły. I naprawiał z jednej strony, z jednej strony już. I naprawiał z drugiej strony, z drugiej strony już. Był taki zły, taki zły, taki zły, taki zły. I naprawiał z jednej strony, z jednej strony już. I naprawiał z drugiej strony, z drugiej strony już. A ta żaba jak skakała? Skacze żaba, skacze żaba, skacze żaba, plum. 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 A pająk był taki zły, taki zły, taki zły, taki zły. I naprawiał z jednej strony, z jednej strony już. I naprawiał z drugiej strony, z drugiej strony już. Był taki zły, taki zły, taki zły, taki zły. I naprawiał z jednej strony, z jednej strony już. I naprawiał z drugiej strony, z drugiej strony już. Ekstra! Bardzo dobrze. W takim razie mogą spacerować również inne zwierzątka. Jeżeli macie jakieś pomysły na zwierzątka, to oczywiście możecie mi napisać, a ja <clears throat> zacznę sobie dzisiaj od krówki. Uwaga. Idzie krowa, idzie krowa, idzie krowa, mu. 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 Super! Bardzo dobrze. Spacerować może też jeszcze kurka, więc zapraszam kurkę na spacer. Idzie kura, idzie kura, idzie kura, ko, ko, ko. Idzie kura, idzie kura, idzie kura, ko, ko, ko. Idzie kura, idzie kura, idzie kura, ko, ko, ko. Idzie kura, idzie kura, idzie kura, ko, ko. Super. I w takim razie chciałabym jeszcze na spacer zaprosić świnkę. Co wy na to? Idzie świnka, idzie świnka, idzie świnka, chrum, chrum, chrum. Idzie świnka, idzie świnka, idzie świnka, chrum, chrum, chrum. Idzie świnka, idzie świnka, idzie świnka, chrum, chrum, chrum. Idzie świnka, idzie świnka, idzie świnka, chrum, chrum, chrum. Super! I uwaga, moi drodzy, jeszcze chciałabym konika. Co wy na to? Idzie konik, idzie konik, idzie konik. Idzie konik, idzie konik, idzie konik. Idzie konik, idzie konik, idzie konik. Idzie konik, idzie konik, idzie konik.
Superowo. W takim razie chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na to, jakie zwierzątka wybrałam. Bo spacerowała krowa. Zostaw. Wiecie co, ja muszę go spacyfikować jednak, bo on tu będzie strasznie nam przeszkadzał, będzie hałasował. Okej. I teraz tak, chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na to, jakie zwierzątka wybrałam. Bo była krówka, była kurka, była świnka i był konik. I to nie przez przypadek wybrałam zwierzątka, które możemy spotkać na wsi, na farmie. A dlatego nie przez przypadek, bo chciałabym z Wami dzisiaj zaśpiewać pewną piosenkę. I posłuchajcie, myślę, że ją znacie. A mój pies robi bałagan. Co ty, oszalałeś? Psie, oszalałeś? Okej, chyba oszalał, ale już powinno być w porządku. Chciałabym zaśpiewać z Wami pewną piosenkę o pewnym starym farmerze, który hodował właśnie zwierzątka. I posłuchajcie, pewnie już ją znacie, więc możecie pomóc mi śpiewać. Stary Donald farmę miał i ja, i ja, ją. I na tej farmie hodował i ja, i ja, ją. Popatrzcie, przyniósł nową zabawkę, ale nie chcę jej. Uwaga, zaśpiewamy jeszcze raz, tak? Stary Donald farmę miał. I wszyscy. I ja, i ja, ją. I na tej farmie hodował. I ja, i ja, ją. Uwaga. Krówki mu, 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 mu. Stary Donald farmę miał. I ja, i ja, ją. Czyli była krówka. To co było następne? Następne były kurki. Śpiewamy wszyscy razem. Stary Donald farmę miał. I razem. I ja, i ja, ją. I na tej farmie hodował. I ja, i ja, ją. Krówki, kurki. Kurki, ko, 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 ko. Stary Donald farmę miał. I ja, i ja, ją. Super! No to teraz świnki. Uwaga. Stary Donald farmę miał. I ja, i ja, ją.
I na tej farmie hodował. I razem. I ja, i ja, jo. Jest Jurek, cześć. A te świnki? Świnki chrum, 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 chrum. Stary Donald farmę miał. I razem. I ja, i ja, jo. Super! No to idziemy. Został nam konik, tak? No to jedziemy. Stary Donald farmę miał. I ja, i ja, jo. I na tej farmie hodował. I ja, i ja, jo. Konie. Ekstra! Stary Donald farmę miał i razem i ja, i ja, jo. Super! Pięknie razem zaśpiewaliście. My, wszyscy razem. I teraz, moi drodzy, skoro już wiemy, jakie są zwierzątka na farmie, to chciałabym zaprosić je może na podwieczorek. Co wy na to? Czy przyjdą do nas zwierzątka na podwieczorek? Myślę, że tak. Wysłaliśmy już zaproszenia i teraz będą przychodzić goście, czyli <gasps> będą pukać. Słyszycie? Zaśpiewajmy piosenkę. Jak to było? Puk, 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 puk. Kto tam? Kto tam? Puk, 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 puk. Kto tam? Kto tam? Posłuchajcie, kto to przyszedł? Mu. Kto to do nas przyszedł? Mu. To chyba jakaś krówka. Czy wszyscy wiedzą, jak robi krowa? Spróbujmy. Mu. Pięknie, jeszcze raz. Wszyscy głośno. Mu. Ekstra. W takim razie zaśpiewaj. To ja, krówka mała, bardzo wejść bym chciała. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już otwieram tobie drzwi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już otwieram tobie drzwi. Poczekajcie, Luffy. Chyba ci się coś pomieszało. Zejdź. Słuchajcie, chciał mi coś ukraść z blatu, z kuchni. Co za pies to był wstrętny. Uwaga, czy przyszedł jakiś gość? Znowu ktoś puka.
Zaśpiewajmy piosenkę. Puk, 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 puk. Kto tam? Kto tam? Puk, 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 puk. Kto tam? Kto tam? Posłuchajcie, kto to przyszedł? Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. To chyba jakaś kurka. Czy wiecie wszyscy, jak robi kurka? Spróbujmy razem. Ko, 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 ko. Super, no to śpiewamy. To ja, kurka mała, bardzo wejść bym chciała. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już otwieram tobie drzwi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już otwieram tobie drzwi. Super. I uwaga. Przyszedł znowu jakiś gość. Zaśpiewajmy mu piosenkę. Puk, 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 puk. Kto tam? Kto tam? Puk, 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 puk. Kto tam? Kto tam? Posłuchajcie, kto to przyszedł? Chrom, chrom, chrom. Kto to przyszedł? Chrom, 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 chrom. To chyba jakaś świnka. Czy wy wszyscy wiecie, jak robią świnki? Spróbujmy razem. Chrom, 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 chrom. Chrom, chrom, chrom. Ekstra, no to uwaga, śpiewamy. To ja, świnka mała, bardzo wejść bym chciała. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już otwieram tobie drzwi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już otwieram tobie drzwi. I został nam jeden gość. Myślicie, że jeszcze przyjdzie? Chyba idzie. No to zaśpiewajmy mu piosenkę. Puk, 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 puk. Kto tam? Kto tam? Puk, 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 puk. Kto tam? Kto tam? Kto to przyszedł do nas? Oprócz tego, że piesek, to jeszcze kto to? Co to za zwierz tak robi? To chyba jakiś konik. Czy wszyscy umiemy robić jak konik?
Ekstra! No to uwaga, śpiewamy. To ja, konik mały, bardzo wejść bym chciał. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już otwieram tobie drzwi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już otwieram tobie drzwi. Ekstra, czyli chyba przyszli wszyscy goście, którzy dostali zaproszenia. Przyszedł nawet taki bez zaproszenia, taki przyszedł bez zaproszenia, a my tymczasem wszyscy wstajemy i zagramy sobie jeszcze dzisiaj w robota. Gotowi? No to uwaga. Jestem robot, ciach, ciach, ciach. Cały jestem z zimnych blach. Zimne ręce, zimne nogi. Lubi pełno śrubek w głowie ma. Czy umiecie, drogie dzieci, zrobić to, co ja? I uwaga, robimy skręty. I skręt. I skręt. I jeszcze skręt. Tak jest. Superowo. Skręt. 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 Tak jest. No to uwaga, jeszcze raz. Jestem robot. Ciach, ciach, ciach. Cały jestem z zimnych blach. Zimne ręce, zimne nogi. Pełno śrubek w głowie mam. Czy umiecie, drogie dzieci, zrobić to, co ja? Uwaga! Ręce do góry i skłon. I ręce do góry i skłon. Jeszcze ręce do góry i skłon. Jeszcze do góry i skłon do nóg. I ostatni raz do góry i w dół. Tak jest. Wstajemy. I jeszcze robot. Jestem robot. Ciach, ciach, ciach. Cały jestem z zimnych blach. Zimne ręce, zimne nogi. Pełno śrubek w głowie mam. Czy umiecie, drogie dzieci, zrobić to, co ja? I moi drodzy, będziemy podskakiwać. Uwaga, hop, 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 podskakujemy. Mój pies też będzie pewnie skakał zaraz. Hop, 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 hop. Skaczemy jak piłeczki. Tak jest. Jak piłeczki. Bardzo dobrze. Jak piłeczki. Hopsa, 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 hopsa. Tak jest. Uff. Bardzo dobrze. I ostatni raz.
Jestem robot, ciach, ciach, ciach. Cały jestem z zimnych blach. Zimne ręce, zimne nogi. Pełno śrubek w głowie mam. Czy umiecie, drogie dzieci, zrobić to, co ja? Uwaga, stajemy na jednej nodze. Stoimy, stoimy, stoimy. Trzymamy nogę wysoko. Tak jest. I uwaga, zmiana. Na drugą nogę trzymamy, trzymamy, trzymamy. Bardzo dobrze. Trzymamy, trzymamy, mimo że psy przeszkadzają i liżą nas po stopie. <laughs> Uwaga! Uf, wstajemy. Zostaw. I uwaga, kochani, siadamy sobie wygodnie i zabieramy się za wyciszenie. Będziemy się wyciszać, będziemy odpoczywać. Uwaga! Pamiętajcie, odpoczywa głowa, odpoczywają uszka, można pomasować się po brzuchu. Polecam zamknąć oczy i na początek będziemy odpoczywać w idealnej ciszy. Gotowi? Zaczynamy. Posłuchajcie piosenki. Idzie niebo ciemną nocą, ma w fartuszku pełno gwiazd. Gwiazdy świecą i migocą, aż Ptaszki z gniazd, jak wyjrzały, zobaczyły i nie chciały dłużej spać. Kaprysiły, grymasiły, żeby im po jednej dać. Gwiazdki nie są do zabawy, toż by nocka była zła, bo usłyszy kot kulawy, cicho bądźcie, a. Powolutku wstajemy. Przeciągamy się mocno, tak jest. Ja ziewam. I co? Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że dzisiaj byliście. Strasznie mi było miło. Bardzo się cieszę, że razem zaczęliśmy ten dzień. I zapraszam Was serdecznie na jutro o 10:30. Widzimy się tu na fejsie, tutaj na YouTubie i będziemy śpiewać, będziemy tańczyć tak jak codziennie od poniedziałku do piątku. To co? Życzę Wam przemiłego dnia. Do zobaczenia. Tutaj czekajcie, bo ja mam, nie zawsze umiem to wyłączyć. Pa!